Jedna z najbardziej wstrząsających i obrzydliwych afer, którymi się zajmowałem, rozpoczęła się tutaj. 5 lat temu, 8 marca rano, 14-letnia uczennica gdańskiego gimnazjum Anaid Tuguszian bez słowa wyszła z domu i usiadła tu, na peronie. Po 20 minutach zdjęła kurtkę i wskoczyła pod pędzący pociąg.
Musiała się czymś bardzo załamać w tą sobotę. Po spotkaniu z Krystianem.
Ona nie miała ani myśli samobójczych, ani nie była jakaś tak zdołowana. Musiał być naprawdę jakiś wielki powód, że ona zrobiła coś takiego.
Zadzwoniła do mnie w sobotę i powiedziała, że zgwałcił ją. Trochę płakała, a na koniec się rozłączyła.
Kto zgwałcił?
Nie powiedziała kto.
Niespełna 2 miesiące później mama zmarłej dziewczynki powiadomiła redakcję Uwagi, że domyśla się, kto odpowiada za śmierć jej córki. Gdy ustaliła, że dzień przed śmiercią Anaid spotkała się z blisko 40-letnim Krystianem W., zamieściła w sieci apel do osób, które go znają. Niemal natychmiast odpowiedziało jej kilkanaście nastolatek, które mężczyzna zgwałcił, a potem szantażował. Odtąd z moją pomocą mama Anaid prowadziła w małym mieszkaniu tej kamienicy prywatne śledztwo.
Przy pierwszym poście już się dwie pierwsze dziewczyny zgłosiły. Tam nie dała się zaprosić, to a jakiś weekend może dałabyś się zaprosić na imprezkę. Jestem zajęta, masz męża? Ha, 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 mam 17 lat. To kiedy możemy się poznać?
Ile takich konwersacji z Krystianem udało się pani przechwycić?
No ze 20 tutaj mam.
Spotkaliśmy się pod moim domem w samochodzie. Jedziemy, jedziemy i w końcu wjechał w jakiś las. Zgasił silnik i powiedział, że będzie już nawet do rana, ale ma się zdecydować, czy chcesz to zrobić. Chciał ze mną uprawiać seks za pieniądze.
Wprost to powiedział?
Tak, wprost to powiedział.
Pojechaliśmy nad jezioro i tam zaczął już się do mnie dobierać. Powiedziałam mu, że nie chcę. Na początku odpuścił, ale później zaczął się do mnie gwałtownie dobierać i zaczął ściągać wszystkie ubrania. Się rozpłakałam i wysiadłam z samochodu, uciekłam. Za każdym razem jak mnie widzi, to się ze mnie śmieje i mówi, że i tak tego dokona, jak będzie chciał.
Wyjął narkotyki jakieś i powiedział, że jak któraś z nas nie weźmie, to spełni jego jedno życzenie. No ale on już mnie wtedy pociągnął po tych schodach, bo tam było jakieś drugie pomieszczenie u góry.